Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Let's Play Terraria.
Hello.
Jest ze mną Pedober i...
Cicho.
<laughs> i ten, i czekaj, Mudzin, no. Xardas, no dobra, niech będzie Xardas.
Nie jestem pedoberem, tylko jestem M D jeden trzy jeden trzy.
No to tam M D jeden trzy jeden trzy, no. trzynaście trzynaście, łach, łach, łach.
Tak.
Ale się uśmiał. O, no troszkę pograliśmy już.
Chwilkę.
Lin, ten Maciuś, te M D jeden trzy jeden trzy też nagrywa.
Dobra, możesz mówić, Maciuś, nic nie przeszkadza.
No dobra, więc y, wrzucę linka do jego kanału w opisie.
Znalazłem życie, znalazłem serduszko.
O fuck, moje, moje, cicho.
Moje jest.
Troszkę już to pograliśmy, chłopaki są właśnie w cave'ie, beze mnie poszli, bo ja mam jakieś bugi, bo mnie wywala. Ha, ha, ha.
Ja odpowiadam za bugi, to powiedziałem.
No właśnie, powiedział. <clears throat> Chcę się tylko wybronić, oszust jeden. Ho.
Jej, mam life crystala, a wy nie. Oh yeah. Ja już trochę długo nagrywam, więc już piętnaście albo dwadzieścia minut będzie.
Ty no właśnie, o której zacząłem nagrywać?
Podzielę to na dwa party.
piętnaście po, załóżmy. Dobra, y, odcinki będą, nie wiem, może dwudziesto-piętnastominutowe. Aha.
Albo dwieście piętnaście.
Dobra, <laughs> nie skomentuję.
<laughs>
Ale nie będą za krótkie, żeby was nie zanudzało. Czaj, jest piętnaście po. Zacząłem do może dziesięć minut, to dwadzieścia pięć, trzydzieści, do czterdziestu może będę nagrywał.
O, jakie drzewo.
Nie, do trzydziestu pięciu będę nagrywał, tak dwadzieścia minut. Jak będziemy w cave'ie, będziemy przedłużać troszkę odcinki, wiecie, żeby była ciekawość i tak dalej. O, widzę Mudzina już, Sardasa. O, jakie długaśne drzewa. Będę miał na później zapasy. Aha. A co wy już...
A wiecie, że się świecę?
No, a co wy już z cave'a wracacie?
No, już nic nie ma. Pusty był.
Słabo.
Była tylko skrzynka, w której były ten... Noże do rzucania i granaty.
Granaty, co?
No.
Później zobaczycie, jak Maciuś się zabawia granatami.
To już mi się skończyły prawie. A mam shurikeny na przykład.
Mhm. Shurikeny. O, to zobaczymy. Moje, mój koper.
Spoko, ja mam dwadzieścia siedem żelaza.
O!
Idę szukać dalej cave'ów.
Dobra, spoko. Od razu mówię, że oni dłużej grają ode mnie, a gram zaledwie tydzień, może krócej. Oho.
Ja też tak mniej więcej gram tydzień, może krócej.
Ta, tydzień. Ho, ho, ho.
No ja mam krótką terrarię.
Chyba trzy tygodnie.
Krótko.
Od razu podkreślam, mam oryginalną terrarię.
Yy, ja też, cicho.
<laughs> Wszyscy mają oryginalną terrarię, ale tylko te zombiaki nie mają głupie. Ho, ho, słucham.
No.
Kolejny cave, ale malutki.
A to cave, zna, z cave'a że znalazł, no.
Będzie beka, jak, tego, jak to się nie nagra.
Ha, ha, ha. Wypluj te słowa. U mnie nie ma żadnych faili, ja już testowałem. Oho. Mam trochę, mam trochę layout nie do tematu, ale okej.
<clears throat> Ale dużo żelaza.
Myślę, że przeżyją widzowie. Później go zmienię. Znaczy muszę sobie zrobić. Lub kolega.
Mi też, mi też zrób.
Łatwo się robi.
Jak?
No, później, poza anteną cię tobie wytłumaczę.
Poza anteną, to jasne. Akurat w kablówce będą nas puszczali.
<laughs> No dobra, poza nagrywaniem. <clears throat>
Boże, w kablówce, tak, anteną kablówka. Brawo dla mnie, brawo dla mnie.
O, grzybki! Mushroom! Mushroom!
Bacher, bacher, bacher. My, niko, i my, my nikogo nie porównujemy, tak więc.
O, chodź tu! O właśnie.
Marian, bo przepraszam, Ksardas, czemu się nie odzywasz?
Bośniek. Twoja głupota mnie...
Bo twoja głupota mnie powala.
Czemu?
Bosiek. A, a.
Bo ja tak mówię.
Mam nadzieję, że nie będzie widać, to mi się na Skype'ie pojawił, bo... Corruption! Znalazłem corruption, a wy nie.
Ale dużo drewna, haha. Mam jakiś gówniany miecz. Nie, dedłem. Ale fail.
Masz jakieś gówniane nie dedłem? O Boże, one mnie to zabiją, pomocy. Ko? Uciekam, uciekam. Albo niech mnie zabiją.
Hmm.
Tak, po- popełniłem samobójstwo.
Łuk.
Albo nie.
Skąd ja mam potiona, to ja już nie wiem. A, bo znalazłem dzbanki, haha.
Hell yeah, zginąłem.
O, zobaczymy skina tego ziomka. O, czekam na ciebie z pochodnią.
Od razu mówię, że nie da się takiego skina zrobić. Moja gwiazdka!
Gdzie ona jest?
Tam jest!
O! Moje! Nie, zdążył.
Jest!
Nie. Oho.
Nie mam pochodni pomocy!
Chodź, pomóż mi walczyć, a nie.
Weź mi po świecie, rzucę granata!
Oho, Gronda. O! Ależ uratował sytuację.
Nie musisz świecić, ja sam się świecę.
Jak ty świecisz?
Weź pochodnie, widzisz?
Masz...
Boże, mojego tułowia nie widać.
Masz... Masz pochodnie w łapie?
Haha, mam drugą gwiazdkę.
W łapie? Oj.
Nie.
Ja, to jak ty świecisz?
Shit! A, i tak poniosłem.
To jak ty świecisz? Oj.
Oni mnie tu zaraz zabiją.
Jak ty świecisz, cheaterze?
Wypiłem potka.
A, cheater.
Biorę dobry towar.
<laughs> Dobry towar. Aha.
Uciekać, uciekać, uciekać. On mnie umrze. On mnie zabije. On mnie zabije. Aha.
Zabijcie go. Aha.
Dobra, może z... zróbmy kopalnię. Tak, kopmy pod siebie.
Mhm.
Chodźcie, kopiemy.
Skąd ten naczepek?
A.
Wykułem se.
Cheater.
A gdzie są, gdzie jest to do kucia? Weź mi daj Iron Anvil inne. Gdzie masz Xardas? Widzisz?
Schowałem.
No weź.
A co schował?
Nie.
Iron Anvil i piecyk, no weź.
Nie, nie wezmę.
Ja zaraz zrobię. Aha.
Ja lewe, ty prawe. No, kopera.
Yeah, stać mnie na piec. Aha. To jest pan dopiero. Stać mnie na piec. Fuck yeah.
Mm.
Ojdź. Ej, tutaj hacjentę robimy, nie?
Tak. Co trzeba mieć? Daj mi pochodnie. Dzięki.
Haha, ja się od was odgrodzę.
I dalej nie mogę. O, dobra, ja zrobiłem piec. Jest piec. Je, dwadzieścia trzy bary.
Aha.
Nie, nie Iron Anvil. Mój Iron Anvil. Ty masz Iron Anvil?
Czego?
Marian?
Tak.
A. Zrobię sobie sztabki. O.
<clears throat>
To chodź tutaj.
Ma ktoś dać jeden koper or? Uh, bo mi zabrakło.
No chodź. A.
Mm.
dziesięć mi dał.
Więcej nie. Nie bij.
Dobra, też może być równo wyszło w każdym razie, hehe. Bo ja nie lubię, jak tak zostaje jeden, bo to wtedy... O, stać mnie na ten czepek, co ma Xardas.
Patrz, jaki mam miecz.
O, zazdroszczę.
Z czego się robi pochodnie? Boże. Chodziło mi o strzały.
O.
O yeah.
Co by tu zrobić?
Mam łuk, mam łuk!
Super. Ja sobie zrobię...
Mm.
Oho. To możecie sobie wziąć, nie chcę tego.
Daj torcze. Masz dużo torczów? Ile masz torczów?
trzydzieści.
Pół.
A mam drewniany miecz.
piętnaście. Daj mi.
Zaraz dam. Tylko czekaj, bo ja tu sobie... Kurde, na kilof mnie nie stać. Dobra, trudno. Na czepek też nie chyba. No, nie stać. Uuu.
Ja mam miecz, który zadaje dziesięć damage'a.
A miecz, który zadaje osiem.
Jaki?
Yy, srebrny. No nie srebrny, tylko murzyński.
Jaki cheater. Ja mam drewniany, haha, haha.
Ja raczej mam żelazny. Mam łuk jeszcze żelazny.
No chodź tu.
Dziękuję.
Spoko.
Czemu nie mogę zrobić mu ten strzał?
Ognistych. Hi.
Wooden strzał.
No nie. Kopiemy pod siebie, dawajcie, chodźcie.
Mhm.
Zombie.
Zombie! Mój, mój.
Idź go przytul.
Chodź, słodziaku.
Nie porównam tego do innej gry, która jest też fajna.
Właśnie. <clears throat>
Zielony.
Yeah, ale walczy. Nie chce mi już się walczyć na raz. Ej, y, robimy wooden platform, czy jak się potem wydostaniemy?
Ja mam już dużo.
Tak, spoko.
Mm. Muszę wam zabrać pochodnie.
Ja kopię z jednej, ty z drugiej.
Jesus.
Ja lewej.
Idź do nich, idź do nich, zombiaczku.
Czekaj.
Chill.
Fuck. Debil. <laughs> Debian.
O Boże. O Jesus, tak musiałem to zrobić.
Tak zachowuje się Xardas.
<laughs>
Spamujcie mu na kanale.
<laughs>
Spoko, tak nie będę czytać.
Wow, cave, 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 cave. Ale duży.
Aha, strzały.
Trzy kroczki.
Oddaj mi strzały, ja zbieram strzały, bo ja, jest, ja mam łuk.
Dobra, później.
Czekaj, trzeba to zabarykadować wodę.
To barykaduj mi to, ja kopię dalej. Weź zabij tego gówniarza, bo ma krzywą mordę. Krzywe oko ma. Ale suchar! Ale mam lagi.
Aha, jestem proszczepkiem.
Nie masz.
Lagigi.
Mam.
Wodden.
Tak, lagi w grze, nie na Skype'ie.
Co robisz?
Kopię dalej. A, właśnie, byliście świadkiem, jak mnie wywaliło.
Ja lewe. Znaczy ja prawe.
Tak.
Mhm. Ojcz. Widzowie będą znać e, I P serwa.
Czekaj, czekaj.
E, <coughs> Dobra, tam cicho. Tego się nie wytnie, bo mi się nie chce.
No kop.
Ale ten, ale tak czy siak nie znacie do Hamachi. Haha. Dlaczego tutaj zamurowaliście?
Bo cave.
Ta, bo cave, zamurowali, bo cave. Teraz dednę. O, myślałem. Kto miał sticky tego?
Lag.
Ja.
Glowsticka. A ja walczę z, dzielnie ze slime'em. Pchi, wy koper zbieracie.
Ja zbieram.
Jest, torcze są.
Co wy tam zbieracie? O, Zabierają mi różne rzeczy, a potem się nie będą dzielić. Mówię wam. Fuck.
Ja się boję, że wy się ze mną nie będziecie dzielić.
Ja się będę dzielił, przecież znasz mnie od podstawówki. Ha, ha.
Nawet nie od podstawówki.
Co?
Od przedszkola.
Cześć.
No dobra, od, od całego życia.
Jeszcze wcześniej.
Y, od domu. O, slime.
<laughs> Oho.
O, shit.
O, dalsza część cave'a. Ciąg dalszy nastąpi. Maciek, a ty jak tam z czasem stoisz?
Idź z tym. Później mi dasz sekret, jak stawiać bez limitu.
Dobrze. I potem się nie dziw, że będzie ci się trzy godziny przesyłało, nie?
<laughs> Tu się kopiemy.
Gdzie się kopiecie?
A gdzie to pisze, ile nagrywam?
Nie piszę, ile nagrywasz, musisz to wiedzieć. Właśnie to jest minus. Aha. O, żółty slime. O!
O, cobweb. Wydobyć cobweba.
Dlaczego wy te, te slimy nie zabiliście?
Może się zeszpiły.
To help mi ktoś?
Tak to się robi. Podnieś strzału, no.
Dobra, to kończę dzisiaj odcinek.
To nara. Ale u mnie ciąg dalszy.
To kończymy odcinek.
Aha.
Cześć.
Na razie. Komentujcie i resztę takich fajnych rzeczy.
<laughs>
Jesus, jakie bugi.
Nara. Pik. I teraz się na czerwono świeci, to co to znaczy?
Jeszcze zapisuję.
Jeszcze jest wyłączone.
No.
Zapisuję?
Teraz znowu na żółto, prawdaż? No.
Jeszcze się zapisuje.
No. Kolega pierwszy raz używa frapsa, także się nie dziwcie. <clears throat> Sorry.
Ja nigdy nie używałem i nie będę.
No właśnie. Ha. Mów, mów, najpierw mówił, że coś nagrywa. Będzie nagrywał.
Może coś nagram, mówiłem.
Może. Ha, ha.
Dobra. Jest na żółto.
To fajnie.
O, jellyfish.
To wyłączam już, tak? Frapsa. Wyłączyłem frapsa.
To spoko. I teraz...
A coś zapisać? Okej, okej.
Ej, gdzie wy poszliście?
Jej.
Dalej wodą na dół, czy... No, chyba nie. O, czemu nikt kopra nie zbiera?
Jaka agresywna.
Co? O, ja też zaraz będę kończył. Auć. No bo potem będzie się godzinę przesyłała, ale zresztą nie chcę zanudzać moich kochanych widzów.
Czemu będziesz kończył?
Haha, jak na razie.
To pójdzie to na dwa party.
Nie, nie chce mi się. Znaczy to łatwo podzielić, no ale wiesz. Odcinek to odcinek, a nie jakieś party. Party hard. Mhm. Czemu wy kopra nie zbieracie?
We are hate.
Właśnie.
Bo po co?
Bo my hejtujemy kopra.
A potem będą coś chcieli. Ha, ha. Z kopra.
Ja wydobywam, ale nie wszystko, bo nie chce mi się.
Zostawię jej tyle tego
To jest męczące, jak się nie ma lepszego pikaksa.
życia. Oho. Fuck! Dednę. Co wy tak kopiecie? Teraz mi proszę tam ładnie te.
Dobra. I już.
Ej.
Debil, debil. Weź mi wooden pla platform, weź mi tam zrób te platformy.
That was so lame.
Maciek. Fuck. Nie mogę teraz zejść.
Teraz kopiemy.
Walę ich.
Trzeba grapplingi załatwić.
Ja nawet nie wiem, gdzie one są.
Hardcora.
Na Krzysia.
<laughs> Pamiętam.
No pewnie.
Macie cheater.
Dobre czasy.
No kurde, znowu mnie wywaliło.
Ogarnij Woodena, że tak to ujmę.
Nie. Nie, nie mam drewnianego komputera. Haha.
Ja mam pół drewniany.
Ty masz cało drewniany.
Mogę mieć drewnianą obudowę tylko.
Ja mam moltenowy.
<laughs> Ja mam drewnianą obudowę.
<laughs> A ja mam moltenowe spodnie.
Miałeś moltenowe spodnie.
Molten to taki materiał
Z piekła.
Terrarii. Trudno, żeby był, nie wiem, w sumie co tam.
O, jakiś laczek.
<laughs> Minecraftowy.
Co? To nie było słychać.
Właśnie. Co za debil. Zo.
W sumie to ja nie nagrywam. To można spamować. Minecraft, Minecraft, Minecraft.
Debile, debile, debile. Jakby mi się chciało, to bym zrobił cenzurę. Na Minecraft, Minecraft, Minecraft. <laughs> Ale fajna gra, polecam.
Ja mam oryginała.
Ja też.
Ja niestety nie.
<laughs>
Ale Marian nie gra, nie, on nie gra, on nie, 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 on nie gra.
Nie lubię za bardzo grać w to.
O, woli w Terrarię.
O. No i w Lola.
No pewnie.
LOL na pierwszym miejscu, pamiętajcie o tym.
LOL jest beznadziejny, nie grajcie w to.
Nie słuchajcie go, on nie wie co to LOL. Nawet.
LOL, to jest Love of Lauters, nie wiem.
League of Legends, idiota.
Beznadziejna nazwa.
Że tak to ujmę. Ja zbieram blinkroty, mam to gdzieś.
Po co ci blinkroty?
Y, na potiony.
Zbierajcie wszystko.
E?
Zbierajcie wszystko.
Co?
Ho, ho.
Wejdź do...
Jesus, Jesus.
Tak, zaraz przejdę do zielonych, bo zapomniałem.
Już.
No właśnie chciałem to powiedzieć.
<laughs> O, gwiazdka spadła. Aha, tylko mam lagi i nie mogę jej podnieść.
Fuck.
Nagrywasz cały czas?
A ile masz już gwiazdek, zielony?
Zero.
Ja mam już dwie.
Wszystkie Maciek mi zabrał.
Nagrywasz?
No pewnie.
Zielony nagrywasz? Ja też mam dwie gwiazdki, które zgu- a mam trzy gwiazdki.
Zabrał mi dwie.
Bo ty cheatujesz.
Zginąłbym, ale moje pieniądze.
To ja, ja mogę wziąć. I sam zginę.
E, I stracę więcej pieniędzy. <laughs> Mądre.
<laughs> Wiem.
Oho.
Co my tu mamy? Slajma.
Maciek, ale przecież można wyjść z gry i wejść jeszcze raz.
Nie cytować mi tu proszę.
Też racja. To jest Bóg.
Właśnie. Za bugi nie odpowiadamy.
Tak.
Jak już to za takie większe. Gdzie używamy inwedita.
Zielony, moje marzenie się spełniło. Nagrałeś coś ze mną.
No pewnie. Najpierw mi spamował, kurde. <laughs>
Nie, to nie było <laughs> specjalnie.
Jasne, jasne.
To był po- czysty fail, że tak ujmę.
Wiesz co, ja mam nadzieję tylko, że ty masz na jutro wszystko zrobione. Jeżeli się okaże, że nie masz, to masz wpierdziel.
<laughs>
Pierdziel!
Mamy na filmiku?
<laughs> To nagrywa.
No i dobra, nagrywa. Ja zaraz mogę tu puścić wiązankę.
Czego chcesz, mamusiu?
Jak to czego?
<laughs>
Kropkę ci zrobiłam.
Ty morderca.
E, nie.
Wytniesz to.
Nie wycinaj.
Wytnij.
Aha, uciekam.
Jakiś zielony złodziej, o Boże.
O, ukradłem mu kowadło.
Jakby co, to moja mama mnie kocha.
<laughs>
Tak, ale lubi bić.
Właśnie widać. Ha.
A. Już jestem w zbroi, haha.
Oni wiedzą, że ty się nazywasz zielony inaczej?
No chyba. Nie wiem, jak wy co, to jestem zielony. Haha. No.
On jest zielo. Pamiętajcie, on jest zielo, nie zielo.
Zielo, zielony, to samo.
Zioło.
Zielo. Zielo, pamiętaj, nazywasz się zielo w tej grze.
Jak zielo. No dobra, cicho, ta emotka z przodu.
<laughs>
Nareszcie.
A, a ja już mam zbroję, haha.
Kto lubi placki, łapka w górę.
Wszyscy lubią placki. Lubię i ja.
Boże, jak się...
Ej, wiecie co? Ja powoli chyba hacjendę będę robił.
Lubię to. A ja umieram.
Też się cieszę. Ej.
Łapka w dół?
W dół, nie umiesz.
Co to znaczy łapka w dół? Napiszcie nam w komentarzach, co znaczy łapka w dół.
Łapka w dół, inaczej.
Ej, ja tutaj sobie robię hacjendę, nie wiem jak wy. Haha.
Hi. Zielony, przecież nikt, nikt, nikogo nie interesuje, co ty robisz.
Jak to nie?
Jesteś, nie jesteś w ogóle gwiazdą, po prostu jesteś diwą, która szpani się w ogóle, żal.
No jak nie? Kisiel.
Czemu zabrałeś mi Iron Anvil?
Dla beki.
Żal mi cię w ogóle, proszę.
Temat. Korupcja, uciekam stąd.
<laughs> Nie, ale mogę ci oddać to, haha.
Masz żelazo?
Spoko.
Dziękuję. Ja tu robię sobie domek. Hi.
Ale ja już nie mam drewna, widzę właśnie.
Ja już mam tą haciendę. Jakby co, to będę mógł używać na razie twojego kowadła, prawdaż?
Ja też. Tak.
Ja nie mam gdzie mieszkać.
<laughs>
Najpierw wszyscy używali tak mojego, mojego kowala, więc to nie robię.
Nie, ja używam swojego.
Ale Łoboda używał.
No właśnie, może wystąpi w którymś odcinku.
Łoboda, nie znacie Łobody pewnie.
Bo to jest tak... Yy, może.
Ej, co to?
To dobre podkreślenie.
No właśnie. Wiecie co? Ja tego bota tutaj zamuruję, bo nie chcę go mieć na chacie. <laughs>
<laughs>
Witam.
Cześć.
No co za debil, no.
Idź na imprezę.
Nie ma tutaj. Gadzie.
Skrzynka. A, otworzyłem. Aha. Cześć.
Aha.
Jaki Żyd.
No pięknie się wyraża.
<laughs>
Nie słuchajcie go, dzieci.
Ja tu robię sobie hacjendę w ogóle. Patrz, jak piękna będzie hacjenda. No pewnie.
Sam jesteś apostrof społeczeństwa, czy tam margines, whatever. Apostrof społeczeństwa.
Dobra, pięknie. Już tutaj mam drugie piętro, zaraz będę sobie robił, haha.
A wiesz, co to jest apostrof?
Mnie to nie interesuje, robię blokadę windy. <laughs> Nie!
Pozwolisz, że wykopię glinę?
Nie. <laughs> Jed-, jednym głosem.
Dziękuję.
Dobra, ale te, tej gliny tutaj nie kop, po której chodzę, bo nie chce mi się jej potem zakopywać. A potem to mi zakopiesz ładnie.
Jak będę miał tyle dirta.
Będziesz mnie miał. Na pewno. Jak nie, to pójdziesz wykopać.
Zakopię. Dobra, tyle mi starczy.
O, ja zrobię kilkupoziomową hacjendę. Oho. Oj, oj, czas chyba na nas. No to ja na razie będę tutaj kończył, wiecie. Tylko dokończę chatę, ale to już poza ten, bo pewnie to jest nudne. No. O, tu będą piękne skrzyneczki, tutaj <clears throat> też. No pewnie, ale będą.
Których nie mam jeszcze.
Patrzcie, jak ten bot... No, patrzcie, jak ten bot się męczy, haha.
Za trzy dni.
Bot.
Kto?
Guide.
Nie.
Ale cheater pewnie.
O, żelazo, fajnie.
Pewnie cheatował to. No, teraz to muszę być ładnie dirtem.
Na pewno.
Dirt! Dobra, stone'em. Dobra, wiecie co? Komentować, subskrybować, oceniać. No dobra.
Nie subskrybować!
No, no i trzymajcie się, cześć.
Placki.